Darmowe bonusy. Co możesz dać ludziom w pracy? Osiem sprawdzonych możliwości. To, co najważniejsze w życiu, to rzeczy, których nie możemy kupić. Tak samo jest w pracy. Oczywiście pieniądze muszą się zgadzać, ale jeśli pensja, którą otrzymujesz, sprawia, że pieniądze w codziennym życiu nie stanowią problemu, to na następnym miejscu w hierarchii ważności najprawdopodobniej wymieniłbyś atmosferę. A to już jest coś, w co trzeba włożyć wiele pracy, a pieniądze nie odgrywają takiej wielkiej roli. A decydujące są umiejętności osób, które tworzą miejsce pracy. Wskazuję na osiem skutecznych możliwości. Zastosowane w miejscu pracy przyniosą pozytywne efekty. Niezależnie od Twojego stanowiska pracy, czy jesteś szefem, współwłaścicielem, właścicielem, pracownikiem, współpracownikiem, specjalistą, możesz je przetestować. Skuteczność murowana. To co? Zaczynamy? Świadoma obecność. Dawanie informacji, że widzę Cię. Na przykład jeśli ktoś przychodzi z problemem do pracy, to możemy powiedzieć: widzę, że masz jakiś kłopot. Jakby co, to jestem. Nie narzucasz się, ale też ta druga osoba wie, że ją widzisz. Jest ważna. Doświadczyła Twojej obecności i Twojej uwagi. Wysłuchanie bez ocen, rad i umniejszania. Jeśli ktoś już się przed Tobą otworzy, to to, na co liczy, to Twoja obecność i zrozumienie sytuacji, w której się znalazł. Wsparcie. To, co nie przyczynia się do polepszenia jego sytuacji, to rady. Na przykład czas leczy rany, czy Jurek był w podobnej sytuacji i teraz chyba już mu jest lepiej. Albo na przykład umniejszanie. Nic się nie stało. Na przykład dzieci w Sudanie głodują, mają cięższą sytuację niż ty. No co ty gadasz, no przecież to nic takiego. Życzliwość. Daj szansę na inicjatywę, samodzielność, korektę we własnym zakresie. Jeśli widzisz, że zaistniało jakieś niedopatrzenie, to możesz zwrócić na nie uwagę, zauważając jedynie to, co się stało, bez wskazówek, bez rad. Na przykład, jeśli ta osoba jest w Twoim otoczeniu, możesz powiedzieć: o, raport nie został wysłany. I wtedy ta Krystyna czy Grażyna może sama zorientować się, że nie wysłała raportu i zareagować we własnym zakresie na tą sytuację. Wesprzyj życzliwie w rozwoju. Jeśli zauważyłeś, że ktoś ma podobny problem do takiego, który Ty już przepracowałeś, możesz zaproponować mu niezobowiązującą pomoc. Na przykład, słyszałam, jak rozmawiałeś z tą klientką, miałaś podniesiony głos. Też miałam z nią kiedyś taki problem. Jeśli chcesz, to możemy o tym porozmawiać. Ta osoba nie ma narzuconej formy pomocy.
Słyszy elastyczność, otwartość i życzliwość przede wszystkim, a to są idealne warunki do tego, żeby mogła się rozwijać. Także to możesz dać. Trzecie, zauważanie i docenianie. Dawanie pozytywnego wsparcia. Kiedy widzisz, że ktoś czegoś dokonuje, co w Twojej ocenie jest pozytywne, coś wnosi do firmy, to przekaż tą informację. Na przykład, wow, ukończyłeś tą procedurę w rekordowym tempie. Dzięki temu budujesz atmosferę sukcesu. Taką, gdzie wysiłki są doceniane. Podkreślanie, budowanie talentu. To, co jest istotne, żeby ktoś mógł pójść dalej, żeby miał świadomość tego, w jaką stronę kroczyć, jest to, jakie dostaje informacje zwrotne, co dokładnie jest jego siłą. I jeśli te informacje są pozytywne i odnoszące się właśnie do jego talentu, może być bardziej świadomy tego, jakie ma zasoby. I teraz na przykład słyszałam, jak przeprowadzałeś to spotkanie. Używałeś konkretnych argumentów, w czytelny sposób ujmowałeś rozwiązania. Dokładnie wiem, o co Ci chodzi. Rozmawiałem z Krystyną, Bożeną, one też dokładnie wiedzą, jaką ideę niesiesz. Ale anegdota o jeżu skradła moje serce. Była niesamowicie błyskotliwa. Czwarte to lojalność. Dbanie o dobre relacje, bycie fair wobec wszystkich pracowników. Jeśli kogoś nie ma, to znaczy, że nie może się bronić i o nim nie rozmawiamy. Na przykład ktoś przychodzi do Ciebie z gorącą informacją, że Krystyna znowu nie wykonała pracy w terminie i tak naprawdę co ona myśli, że tutaj się odpoczywa czy pracuje. Możesz zareagować lojalnie. Widzę, że Krystyna bardzo dużo się nauczyła. Kiedyś faktycznie popełniała dużo błędów, a teraz przez długi czas nic, a tu zdarzyło jej się nie dotrzymać terminu. Myślę, że potrzebuje jeszcze wsparcia i pomocy. To co? Pomożemy jej? Ostateczne wyznaczenie granicy. Zdarza się, że ktoś łamie notorycznie zasady lub popełnia ten sam błąd lub działa niezgodnie z kontraktem, który żeśmy zawarli. Więc lojalnie, zamiast od razu przekazywać tą informację do szefa przełożonego, to informujemy go o tym, że tak zrobimy. Na przykład, Stachu, znowu spóźniłeś się z dostawą. Jeśli jeszcze raz tak postąpisz, to będę musiała przekazać tę informację twojej szefowej. Stachu dostał informację, co się stanie, jeśli jeszcze raz popełni ten sam błąd, niedopatrzenie i wie, że ty postąpisz lojalnie wobec niego i wobec firmy i wobec tej szefowej.
Piąte, elastyczność. <laughs> Czasem zdarza się, że nasze pomysły nie są jedynymi, które powinny funkcjonować w firmie, albo po prostu były pierwsze i dlatego zostały wdrożone. Albo mamy taką osobowość, która pozwala nam forsować nawet te pomysły, które nie są najlepsze. Wtedy warto jest otworzyć innych ludzi na rozmowę. Jak to zrobić? Na przykład chętnie usłyszę, co macie do powiedzenia na temat mojego pomysłu. Ważne jest dla mnie to, żeby go udoskonalić, zmienić albo poprawić. Tutaj będzie bardzo istotny ton wypowiedzi, okoliczności. Szóste. Budowanie zaangażowania. Wciąganie ludzi w zmiany. Jeśli przed Tobą jakaś zmiana, wdrożenie jakiegoś pomysłu, sprawdź najpierw, kogo będzie dotyczyła taka zmiana i wciągnij tych ludzi w tworzenie tej zmiany, w tworzenie tego pomysłu. Jak to zrobić? Na przykład, słuchajcie, przed nami remont. Dział architektury zajmuje się już projektem, ale to, co dla mnie najważniejsze, to Wasze pomysły. Wiem, że macie bardzo dużo pomysłów na to, jak efektywnie wykorzystać tą przestrzeń pracy. I będę bardzo wdzięczna za to, jeśli ze mną się podzielicie nimi. Czekam dwa tygodnie, liczę na bardzo dużą ilość maili. Co otrzymujemy? Jeśli dajemy ludziom możliwość współtworzenia, to znaczy, że dajemy im też możliwość wzięcia odpowiedzialności za to, co utworzyli. Dajemy im możliwość poszerzania ich strefy wpływu. Dzięki temu mogą być bardziej zadowoleni, bardziej zaangażowani w to, za co odpowiadają. Siódme. Szczerość. Emocje i postawy. W pracy bardzo istotne jest to, żeby komunikować na zewnątrz to, co się ze mną dzieje w środku. Czyli jeżeli ktoś coś mnie zdenerwuje, czyli coś mnie raduje, czyli coś mnie zachwyca, dobrze, żebym o tym informowała, żeby ludzie nie musieli się domyślać, co dokładnie w środku mnie siedzi. Na tyle, ile jesteś w stanie. Szczerość informacyjna. Kluczowym jest przekazywanie informacji na bieżąco. Nie kumulowanie ich w jakimś worku, żeby po otwarciu wydostał się wielki fetor. Nie. Informacje na bieżąco udzielane mają ten przywilej, że osoba druga może na bieżąco też modyfikować swoje zachowania. Wie, jakie są Twoje oczekiwania, wie, jakie są Twoje odczucia. Dzięki temu, że udzielamy na bieżąco informacji zwrotnej, nie mamy takiego punktu przegięcia, że już koniec, że już nie dam rady, że niedługo eksploduje. Ósme. Przyjmowanie krytyki. Kształtowanie formy zgłaszania niezgodności na temat Twojej pracy. W zależności od stopnia dojrzałości organizacji, zespołu, pracowników, kontrahentów, klientów, te formy mogą być różne. Te, które nie sprzyjają Twojemu rozwojowi, warto jest zmienić. Na przykład obelgi albo wyładowywanie emocji na tobie nie sprzyja Twojemu rozwojowi. Więc jeśli słyszysz taki sposób zgłaszania niezgodności odnośnie Twojej pracy, to warto jest od razu zareagować. Na przykład, słyszę, że jesteś bardzo zdenerwowany. Nie chcę, żebyś mnie obrażał i Ty pewnie tak naprawdę też tego nie chcesz. Może potrzebujesz chwili na to, żeby ochłonąć. Jeśli nie, to możemy przejść do tego, co konkretnie zrobiłam nie tak. Bardzo chętnie to naprawię, ale muszę wiedzieć, na czym polegał mój błąd. Możemy zacząć? Dzięki temu, że postawisz jasną granicę, oddzielisz to, co jest konkretem, od tego, co jest obelgą czy wyładowywaniem emocji, dajesz drugiej osobie jasno do zrozumienia, że chcesz pracować na konkrecie, na konkretnych sytuacjach, ale też, że jesteś nakierowany na rozwój, nakierowany na tą informację, tylko ona musi być przekazywana w sposób, który jesteś w stanie przyjąć. I kolejny podpunkt. Zachęcenie do wyrażania krytyki. Spostrzegam osoby, które mają wysoki poziom rozwoju osobowościowego, jako osoby, które posiadają pewien rodzaj pokory w sobie, pokory w przyjmowaniu informacji na temat swojej pracy, swojej działalności. One otrzymują zupełnie za darmo możliwość skonfrontowania tego, co robią, z tym, jak to odbierają ludzie. Mogą wziąć to, co dla nich jest cenne, a nie brać tego, co uważają za zbędne. Jednocześnie możesz zbudować środowisko, które wymienia się na bieżąco informacjami tak sformułowanymi, żeby można było je przyjąć. I teraz uwaga do szefów. To, że zachęcisz ludzi do tego, żeby wyrażali krytyczne opinie na temat decyzji, na temat pomysłów, które są wdrażane w firmie, nie oznacza, że będą się nimi dzielić. Najważniejsze jest to, jak na nie zareagujesz. Jeśli użyjesz swojego autorytetu szefa, żeby zamknąć osobie wyrażającej krytykę usta, to najprawdopodobniej będziesz otrzymywał same pochwały, ale nigdy lub bardzo rzadko będziesz słyszał realne informacje na temat tego, co pracownicy myślą o decyzjach, które są podejmowane. A często to są bardzo kluczowe informacje dla rozwoju Twojej firmy. Jak to można zrobić? Słyszę Twoje obiekcje. Jest to dla mnie trudne, ale też ważne, że o tym mówisz. Odbieram to jako wysokie zaangażowanie Twoje w Twoją pracę, w rozwój naszej firmy. Dziękuję Ci za to, co powiedziałeś. Zanotowałam wszystko to, co usłyszałam i przeanalizuję to. Pracownik otrzymuje jasną informację odnośnie Twojego podejścia do krytycznych słów, Nie dajesz mu złudnych nadziei, że od razu wdrożysz, czy w ogóle, że wdrożysz, ale że jest to dla Ciebie ważne. Ostatni podpunkt, umiejętność przyznania się do błędu. Wtedy, kiedy mój błąd dotyczy Twojej pracy, kluczowym jest to, żebym umiała się przyznać do tego błędu. Jak to zrobić? Przyznanie się do błędu nie jest ostatnim krokiem. Najważniejsze, co zrobię później. Przepraszam Cię za tą sytuację. Postaram się jak najszybciej rozwiązać ten problem i sprawić, żeby nie dotknęły Ciebie żadne konsekwencje związane z błędem, jaki popełniłam. To może powiedzieć szef, to może powiedzieć pracownik do pracownika, to może powiedzieć właściciel firmy do swoich pracowników. Uważam, że w przestrzeni zawodowej przyznawanie się do błędów nadal ma niską rangę, nadal jest uważane jako słabość, a moim zdaniem jest to siła, dlatego że można pokazać innym, w jaki sposób przyjmować informacje zwrotne, co dokładnie nam dają informacje zwrotne. Podsumowanie. Osiem różnych możliwości na to, żeby zbudować atmosferę, która sprzyja zadowoleniu pracowników, która buduje zaangażowanie. To, czy jesteś pracownikiem, szefem, właścicielem firmy, nie ma znaczenia tak naprawdę w wykorzystaniu tych możliwości. Na każdym polu możesz spróbować przetestować je. Tak jak powiedziałam, skuteczność jest gwarantowana. Sprawdź. Dziękuję za dzisiaj, dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że temat jest porywający i będziecie chcieli, żebym go kontynuowała. Dajcie znać w komentarzach. Lajki bardzo mile widziane, suby jeszcze bardziej. Także udostępniajcie, ślijcie w przestrzeń. I dziękuję za dziś i życzę oczywiście miłego dnia. Zastosowane, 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 zastosowane. <laughs> O, raport nie został dokończony. Dokończony? Doko- jest takie słowo? To zawsze sprawia, że mhm, za długo, za długo, za długo. Halo? Cześć, mogę zadzwonić później, bo nagrywkę robię? To buziaczek, pa!